Na pewno już wiesz, że Stany to jest bardzo duży kraj i w tym kraju ludzie mają najróżniejsze akcenty. Ale to, co ja uważam, jest ciekawsze, że czasami, zależy od regionu w Stanach, ludzie używają inne słowa, żeby określić ten sam rzecz. I w Polsce oczywiście też tak jest, że większość czasu ludzie mówią ziemniaki albo kartofle, ale w Poznaniu mówią pyry. I w Stanach oczywiście jest tak samo. I dlatego dzisiaj mam dziewiętnaście słów razem z mapami, gdzie ludzie używają te słowa. Na przykład w jednym miejscu mówią tak, w drugim mówią tak, ale dodatkowo też część tych słów będą słowa, które są takie same, ale ludzie wymawiają inaczej, zależy skąd są. To zapraszam na dzisiejszy odcinek. I przed zacznięciem chciałem Ci powiedzieć, że sponsor dzisiejszego filmiku to jest aplikacja ELSA, która Ci pomaga z Twoim angielskim, z Twoim akcentem, swoją wymową. To jak chcesz więcej informacji, link jest na dole w opisie, ale opowiem Ci więcej o tym później. To zaczniemy od słowa caramel. I oczywiście caramel, pewnie możesz się domyśleć, jest po polsku karmel. I jak widzisz na tej mapie, niektórzy ludzie mówią caramel, tak jak ja, caramel, a niektórzy mówią caramel, caramel. I następne słowo to jest angielskie słowo na rak. Dla mnie rak wygląda jak taki mały homar. I jak widzisz po tej mapie, niektórzy ludzie mówią crawfish, niektórzy mówią crayfish i niektórzy nawet mówią crawdad. Następne słowo to jest słowo crayon i crayon to jest kredka. I jak widzisz na mapie, czerwono, oni mówią crayon, crayon. A tam, gdzie jest niebiesko, oni mówią crayon, crayon. I też jest taka mała zielona część i oni mówią crayon. To jest albo crayon, crayon, albo crayon. I następne, powiedzmy, regionalne słowo to jest słowo been. Na przykład, where have you been? Albo I haven't been there yet. I jak widzisz tutaj na dole, po lewej stronie, niektórzy wymawiają to i i, tak jak w słowie sit. Na przykład sit down. To wtedy mówią been. Where have you been? Tak jak słowo sit. Ale też niektórzy mówią to jako e. Tak jak w słowie set. To wtedy by powiedzieli where have you been? Zamiast where have you been, powiedzą where have you been? I też jest ten zielony, gdzie oni to wymawiają tak jak w słowie see. To wtedy by powiedzieli been. Wiem, że w Kanadzie Bardzo często mówią, albo zawsze mówią been, where have you been? I chyba Anglicy też tak mówią, ale nie jestem pewny. To jak widzisz, nativi prawie z każdego kraju wymawiają niektóre słowa inaczej. I obydwa, albo nawet wszystkie trzy formy są poprawne. I może to jest teraz dobry moment, żeby porozmawiać o dzisiejszym sponsorze, o aplikacji ELSA. To jest aplikacja, która ci pomaga z twoim, z twoją wymową i z twoim akcentem po angielsku. Osobiście nie wiem, co ty robisz, żeby poprawić twój angielski, ale mam nadzieję, że coś robisz i musisz robić to, co tobie się podoba. Nauka języków powinna być łatwa, powinna być prosta. To powinno być coś, co ty lubisz robić. Jak lubisz czytać, to czytaj coś po angielsku. Jak lubisz oglądać filmy po angielsku, to oglądaj filmy po angielsku. Jak lubisz używać aplikacje, to używaj aplikacje po angielsku. I jak lubisz używać aplikacje, albo nie jesteś pewny, czy lubisz używać aplikacje i chcesz wypróbować jakąś aplikację, to polecam Elsę. I nie tylko przez to, że mi płacą, żeby to powiedzieć, ale przez to, że sam to używałem i naprawdę uważam, że to jest dobra aplikacja, która ci pomaga z wymową i z akcentem. Jak zaczynasz używać tę aplikację, to masz taki krótki test, gdzie musisz czytać niektóre zdania. Przez to Elsa słyszy, jak mówisz po angielsku i wtedy tworzy plan dla ciebie, żebyś ty poprawił swoją wymowę. Ale oczywiście nie musisz mi uwierzyć, masz siedem dni za darmo i też masz zniżki, jakby ta aplikacja ci się spodobała. Link jest na dole w opisie. I teraz wracamy do reszty listy. Następne słowo to jest słowo lawyer, które znaczy prawnik. I jak widzisz tutaj na mapie, mamy tą czerwoną część. I oczywiście ta czerwona część to jest większość Stanów i tam ludzie mówią lawyer, lawyer. Ale tam, gdzie jest niebiesko, to znaczy the deep south, to tam ludzie często mówią lawyer, lawyer. Następna mapa jest trochę śmieszna, przez to, że to jest raczej pytanie niż słowo. I jak widzisz, tutaj napisali can you call coleslaw slaw? I wiem, że w Polsce chyba ludzie myślą, że to jest polskie słowo, bo wy, bo wy mówicie na to Kolesław. Właściwie ja chcę stworzyć taką firmę, gdzie robimy takie talerze z ceramiki i które się używa, żeby jeść tylko Kolesław i ta firma by się nazywała Kolesławiec. I w Stanach większość czasu ludzie mówią coleslaw, ale jak widzisz po tej mapie, czasami niektórzy ludzie mówią na to po prostu slaw. Następna mapa to pokazuje nam, jak ludzie mówią wy po angielsku. Że tam, gdzie jest czerwone, ludzie mówią you guys. Tam, gdzie jest zielone, ludzie mówią y'all. Y'all jest skrót od you all, ale też jest taka mała część Stanów, A ta żółta, gdzie ludzie mówią po prostu you all. Następne słowo to jest mayonnaise. Mayonnaise, to znaczy po polsku majonez. Ta część, która jest czerwona, oni mówią mayonnaise. Tam, gdzie jest niebiesko, oni mówią mayonnaise. Mayonnaise. Ale jak Amerykanie mówią pajamas? Pajamas, to znaczy piżama. Niektórzy ludzie mówią pajamas, a niektórzy ludzie mówią pajamas. Jak widzisz, tam gdzie jest czerwono, oni to mówią a, tak jak father, to znaczy pajamas, tak jak father, pajamas, a ta niebieska część mówi jam, pajamas. Ok, następne słowo to uważam jest bardzo ciekawe słowo i myślę, że często ludzie się o to kłócą albo się śmieją z innych, którzy wymawiają to inaczej niż oni. I osobiście ja na taki orzech mówię pecan, pecan. Wiem, że pecans nie są zbyt popularne w Polsce, ale wiem, że istnieją. I jak nigdy nie jadłeś pecan, to wiem, że na pewno, przynajmniej jestem prawie pewny, że możesz kupić pecans w Lidlu. Jak widzisz, ta niebieska część mówi pick on, pecan. I ja tak mówię i nie wiem czemu, bo ja nigdy nie mieszkałem w tym miejscu, <laughs> gdzie jest niebiesko. Ale ta czerwona część, to oni mówią pecan, pecan. Dla mnie to dziwnie brzmi. Pecan zamiast pecan. Też jest ta zielona część i oni mówią pecan. I też jest mała żółta część i oni mówią pecan. Pecan. Tak jak widzisz, to są te cztery różne sposoby, jak wymówić słowo pecan. Jest pecan, pecan, pecan i pecan. Ok, i następna mapa jest bardzo ważna przez to, że ludzie też o to się kłócą i się śmieją z innych ludzi, którzy wymawiają to słowo inaczej. Ja mówię na to soda. Soda. Co to jest soda? Soda są napoje, które są gazowane i są słodkie. Na przykład Pepsi, Coke, Sprite, Mountain Dew. I w dawniejszych czasach to się nazywało soda pop, ale potem widocznie oni się podzielili i niektórzy ludzie mówią soda, niektórzy ludzie mówią pop, ale też niektórzy ludzie mówią po prostu Coke. To jak widzisz, tam gdzie jest czerwono, to oni mówią soda. Na przykład would you like a soda? Ale niebieska część mapy, oni mówią pop. To oni by powiedzieli would you like a pop? Albo would you like some pop? Ale najdziwniejsze dla mnie jest, jak ludzie mówią po prostu Coke. I jak widzisz, in the deep south, oni mówią Coke. I to jest dziwne i mylące przez to, że Coke, tak się mówi Coca-Cola, że ogólnie nikt w Stanach nie mówi Coca-Cola. Ludzie mówią Coke. To ja nie wiem czemu, ale na południu to oni mówią na wszystkie napoje, które są gazowane, Coke. To jest chyba coś takiego, jak w Polsce ludzie mówią Adidasy na buty. Następne słowo to jest rondo po angielsku i od razu powiem, że ronda nie są typowe w Stanach, że bardzo rzadko zobaczysz rondo w Stanach. Oczywiście istnieją, ale one są dużo bardziej popularne i typowe w Europie niż w Stanach. Tak jak widzimy na tej mapie, niektórzy ludzie mówią na to traffic circle. Traffic circle. W tej niebieskiej części mówią roundabout. Roundabout. I jak widzisz, w tej zielonej części oni nawet nie mają na to słowo, przez to, że <laughs> pewnie tego w ogóle tam nie mają. Też jest ta żółta część, która jest blisko Kanady i oni na to mówią rotary. Rotary. Ok, i następne słowo to jest słowo syrop po angielsku. Ja mówię syrup. Syrup. Would you like some syrup? I jak widzisz na tej mapie, chyba większość ludzi w Stanach mówią syrup, ale ta mała niebieska część to oni mówią syrup. Syrup. I oczywiście ta następna mapa jest może trochę kontrowersyjna i to jest, jak mówimy na taką długą kanapkę, którą sprzedają na przykład w Subway. Byłem trochę zdziwiony, że ludzie w Polsce nie wiedzą, że Subway nie wymyślili te kanapki, bo te kanapki się nazywają subs. Przez to, że sub jest skrót od submarine sandwich. Submarine to jest łódź podwodna i ta kanapka się nazywa submarine sandwich przez to, że ona jest taka długa i wygląda trochę jak łódź podwodny. I jak widzisz na tej mapie, prawie każdy w Stanach mówi na to sub. Ale osobiście ja się wychowałem w Filadelfii, to jak widzisz, w Filadelfii oni mówią hoagie. I do dzisiaj ja mówię na to hoagie. Też jest ta mała zielona część, której nie widać, ale w tej małej zielonej części to oni mówią na taką kanapkę hero. I to jest chyba tylko w mieście Nowy Jork. I musisz wiedzieć, że takie kanapki, takie subs są tak samo popularne, albo może nawet bardziej popularne niż burgery w Stanach. Następne słowo to jest słowo sneakers i tennis shoes. Co to są sneakers? Co to są tennis shoes? To są takie buty, e, powiedzmy sportowe, albo takie wygodne, albo do chodzenia. Może po polsku by były trampki, adidasy, tenisówki. Wszystkie takie buty się nazywają sneakers albo tennis shoes. I tutaj widzisz na tej mapie, gdzie oni mówią sneakers i gdzie oni mówią tennis shoes. Ale jak się mówi autostrada po angielsku, albo przynajmniej w Stanach? Większość czasu mówimy po prostu highway. I tutaj masz mapę. Większość ludzi mówią highway, ale część mówi freeway. Osobiście nigdy nie słyszałem, żeby ktoś używał słowo freeway, ale też nigdy nie byłem na zachodzie. I następna mapa jest bardzo ciekawa, bo tutaj, jak widzicie na górze, napisali: What do you call it when rain falls while the sun is shining? I to znaczy, jak mówisz na to, jak deszcz pada, ale w trakcie padania deszczu to słońce świeci. I jak widzisz, większość Stanów nie mają na to słowo. To jest ta czerwona część. I nie dziwię się, bo to rzadko się zdarza, że deszcz pada i widać słońce. Ale tam na mapie, gdzie jest niebiesko, to oni mówią sun shower. Sun shower, ale najśmieszniejsze <laughs> jest ta zielona część i widocznie oni tam mówią the devil is beating his wife. What? I oczywiście to znaczy, że diabeł bije swoją żonę. Okej, to jest bardzo dziwne i od kiedy diabeł miał żonę? I ostatnia mapa, ja uważam, jest bardzo ciekawa. Tutaj widzimy, jak ludzie wymawiają słowa Mary, Mary i Mary. I jak patrzysz na tą mapę i czytasz, co napisali, to pewnie już wiesz, że ja się wychowałem w tej zielonej części. I to jest przez to, że dla mnie każde z tych słów się wymawia inaczej. Oczywiście pierwsze słowo to jest imię. To jest kobieta, która ma na imię Mary, tak jak Maria albo Maria. Mary. Drugie słowo to jest merry, merry. I to znaczy, żeby być e, zadowolony albo w dobrym humorze. To jest merry. To jest Mary i Mary. I ostatnie słowo jest, żeby wyjść za mąż albo ożenić się. I to jest marry. To dla mnie jest różnica między Mary, Mary i Mary. Ale dla większości Stanów te słowa się wymawia tak samo. I to wszystko z mojej listy, ale oczywiście to nie jest moja lista. Tak jak widzisz, Ktoś to stworzył i nawet napisał fajną książkę o tym. To jak jesteś ciekawy, co to za książka, to tutaj masz trochę informacji i też tutaj jest ta strona, gdzie znalazłem te mapy. To daj znać w komentarzach, czy znałeś te wszystkie słowa i jak ty wymawiałeś te słowa. I oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, jak chcesz poprawić swój angielski i chcesz wypróbować aplikację ELSA, to masz siedem dni za darmo i też masz zniżki. Link jest na dole w opisie. To dzięki, że obejrzałeś dzisiejszy odcinek i zobaczymy się niedługo. Na razie, cześć!